Nie wyglądasz coś, jakbyś tam była za karę przetrzymywana. Julka, Janek, Kuba.
Kuba, Kuba.
Kuba, Zuzia. To jest nasza ekipa!
Jej.
Dobra, robimy test amerykański słodycz, który przywieźliśmy z Stanów Zjednoczonych z Kubą. Pierwszy test. Beef jerky teriyaki.
Słodycza. Generalnie moje psy u mnie w domu mają coś takiego. O, hell no. Mm.
Ja daję 2 na 10.
Ja daję 0 na 10.
Ja daję jeden.
Nie wiem, dlaczego to się tak przybliża i odbliża.
Jak kabanos, bo ci ostrość e, fo- próbuję fokusować, ale jest, nie ma światła.
Tak.
Jakub! I co, nagraliśmy pół vloga takiego, pół takiego?
Trudno.
Doritos Cool Ranch.
Gotowane.
Ogólnie ranch można kupić chyba tutaj wyłącznie w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
Czemu?
Bo nie ma dżemu. Jeszcze jedliśmy Takis f- e, ranch smak i było wykurwiste.
Mm.
Jadłem całą paczkę naraz.
Ja daję 6,5.
Ty?
Ja lubię Doritosy.
Ja daję 8.
Yy, no, ósemka.
Osiem. Takis Dragon Sweet Chili.
I... Coś tam
Zobacz, jakie to jest ciężkie. Weź tą paczkę i powiedz, że my zjedliśmy pół paczki. To jest mega ciężkie. Nie czytaj tego. Od... Moim zdaniem szóstka, ale tylko do tego, że są mega pikantne, ale
Ale fajny mają kształt.
Butterfinger. To jest mój, mojego taty ulubiony słodycz. Jest mega spoko, bo to jest jakby takie ususzone masło orzechowe w środku.
Dobry, ale nie wiem, czy to byłby mój pik w sklepie.
Dziękuję.
7 na 10.
No to trzeba mieć ochotę.
Dla mnie taka 7,5.
Dla mnie ós- ósemka.
7,5.
Drama.
Everything but bagel seasoning. 3, 4.
Dobra, ale... z-
Dycha, dycha, dycha.
9 na 10.
No może być 9.
Dojebane.
Multipurpose Umami Seasoning Blend.
Nie, ja tak.
Dawaj, Zuzia, nie po to cię wziąłam do testu, żebyś nie testowała.
To mi mniej smakuje. 7 na 10. Ludzi chyba nie smakuje.
2 na 10.
Cheez-Its.
Okej, dobra. Zawsze chciałem zjeść cheese.
Ja też zawsze marzyłam, żeby zjeść Cheez-Its i...
Bardzo się 3 na 10.
Jest chuj nijakie.
Mega smakuje jak zwykły crackers.
No właśnie, smakuje jak nijako.
No, ósemka. No, tylko dlatego, że to jest taki blend. Po prostu...
Ale rozstrzelone opinie.
No. No.
To smakuje jeszcze kwaśne na koniec, smakuje jakby to było popsute.
Znaczy, nie wkurwia mnie to po prostu, nie?
Goldfish.
5 na 10.
To jest, no, to jest bardziej nijakie.
3 na 10.
To jest jak crackers. Po prostu neutralny
3 na 10.
Siedem.
crackers.
Dobra, kochani, czeka nas ostatnia rzecz, czyli makaron. Wracamy do kuchni.
I zaraz tylko weź tak rękę daj na kamerę. O, dobra, bang!
Uuu, yeah!
Jesteśmy w kuchni. What the fuck, to się stało?
Siemanko ziomeczki, witajcie w moim filmiku na YouTube. Będziemy się próbowali amerykańskie rzeczy, które przywieźliśmy z USA. Tu jest instrukcja, kurwa, cztery kroki, a my nie możemy tego rozgryźć.
Takie brzozy.
Mac and cheese.
Ale to jest takie rzadkie.
Jak oceniacie nasz haul z Ameryki?
Tak.
Ja? Ja oceniam pozytywnie.
Tak, chipsy, chipsy git i posypki były fajne te, no.
Ale ta posypka jest zajebana. Obie? Nawet tak grzybowa?
No, to grzybowo spoko była im.
Na takim kurczaku sobie wyobraź. Mm.
Ale zrobiliśmy zakupy.